A dzisiaj mam coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli książka aktywizująca. To są takie książki, gdzie często czytelnicy decydują o tym, co się wydarzy z naszymi głównymi bohaterami. I dokładnie taką książkę wydało wydawnictwo Kropka. I do tego ta książka jest piracka. Skarb Straszliwego Zet. To jest propozycja dla dzieci w wieku przedszkolnym, ja bym powiedziała, trzy sześć lat, bo taka ilość tekstu, ja myślę, że właśnie zainteresuje dzieci w tym wieku, ale oprócz samego tekstu, przecież my tu mamy akcję do rozegrania, co oznacza, że dzieci decydują, co się wydarzy. Mamy tutaj takie ikonki, jak widzicie, i to jest ten moment, kiedy dzieci decydują. Ale dzieci też wybierają właśnie te ikony tutaj z brzegu, one są tak świetnie pozaznaczane. Także to się uda, w sensie znalezienie kolejnej strony, tam gdzie przenosimy się z akcją, również dzieciom, które na przykład nie znają jeszcze liczb ani cyfr, bo my tutaj wyszukujemy symbole. Na przykład tutaj jest kotwica i gdzieś z tej strony też będzie kotwica, więc ja Wam zaraz tutaj wybiorę. A w ogóle powiem Wam, jaka jest akcja. Poznajemy tutaj piratkę i pirata, Mary i Jake. To są dzieci, które na plaży bawią się i znalazły list w butelce. I jak to bywa z takimi listami w butelce, ta wiadomość tutaj jest tajemnicza i jest coś o skarbie, ale jest trochę też tak zamazane, trudno tu cokolwiek rozczytać. Jeśli znajdziesz ten wiam, płyń szybk na Papuzią Wyspę. Skarb czek. Straszli z. Więc jak słyszycie, niewiele da się z tego odczytać, no ale coś się da. Jest skarb, jest wyspa Papuzia, więc dzieci kombinują, jak się na wyspę dostać. I powiem Wam pierwsze tutaj dwie rzeczy, jakie mamy do wyboru. Jeśli wybierzemy ikonkę latarnia morska, przyjaciele biegną do latarni morskiej, latarnik wskaże im drogę do Papuziej Wyspy. A jeżeli wybierzemy ikonkę kotwicę, Jack nie chce się wdrapywać na latarnię morską. Na wysokich schodach zwykle kręci mu się w głowie. Chodźmy lepiej zapytać w porcie, proponuję. I to jest ten moment, kiedy dzieci wybierają akcję. I powiedzmy, że ja wybiorę kotwicę i pójdę za radą Jacka, bo jemu się nie chce wspinać, więc idziemy tam, gdzie jest kotwica i mamy kolejne zdarzenie, które gdzieś nas dalej zaprowadzi. Na nadbrzeżu siedzi nieznajoma kobieta, która wskazuje drogę i ona z nimi rozmawia i znowu mamy do wyboru. Jest taka fala, mali piraci wybierają żaglówkę. Nigdy nie płynęli taką żaglówką, ale jakoś sobie poradzą. Albo płyną w pław i przy płynięciu w pław jest ośmiornica, więc hyc, biorę ośmiornicę i zobaczcie, faktycznie tutaj na tej stronie jest ośmiornica, więc te ikonki, one nie są przypadkowe, one też podpowiadają dzieciom, czego będzie dotyczyć temat danego zdarzenia, co się będzie działo na danej stronie, więc to nie jest takie kompletnie decydowanie w ciemno. Chcę Wam powiedzieć, żebyście nie czytali tej książki przypadkiem tak strona po stronie, bo właśnie nie na tym polega i cała zabawa. Cała zabawa polega na tym, żeby te strony przeskakiwać, żeby umieć odnaleźć te ikonki i żeby zdecydować, co się stanie. I akcja jest taka, że no tak jak się domyślacie w tego rodzaju książkach, jedni odsyłają do drugich, gdzieś oni lądują, ta żaglówka się wywraca, więc oni są w wodzie, coś tam pod wodą się dzieje, kogoś tam spotykają i tak toczy się taka akcja powiązana, powiązana, powiązana. O, zobaczcie, tutaj akurat otworzyłam na syrenkach, które są urzekające. To jest też świetne w tych ilustracjach, że one są takie zabawne, nie jest to tak na poważnie, tak baśniowo, wręcz przeciwnie, my tutaj wiemy, że to wszystko jest po prostu zabawą. I te syrenki tutaj z tatuażami i z taką piracką przepaską na oku. A propos w ogóle e, pirackiej przepaski na oku, to zobaczcie, e, bo pisałam o tym w recenzji na blogu Aktywne Czytanie, ale jeszcze Wam tutaj też powiem, że to jest super, że mamy i piratkę, i pirata, bo ostatnio właśnie ktoś w grupie Aktywne Czytanie nawet szukał takiej książki, bo e, ma syna w przedszkolu i e, jak to w przedszkolu dzieci między sobą doszły do wniosku, głównie chłopcy, że a no dziewczyny nie mogą się z nami bawić, tam grać w piłkę, ani właśnie w jakieś pirackie zabawy, no bo to nie jest dla dziewczyn. Wiecie, takie stereotypowe myślenie. I my tutaj przełamujemy te stereotypy, bo oni po prostu są razem. To też nie ma takiego moralizowania, że och, no bo dziewczynki mogą tak samo jak chłopcy. Tutaj po prostu jest dwójka bohaterów i nikt się nikogo nie pyta, kto co może, kto co powinien. Po prostu dzieci bawią się ze sobą. Ale powiem Wam też zakończenie, bo jest mądre i zaskakujące. Dzieci dotarły do Papuziej Wyspy i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj są po prostu inne dzieciaki, piraci i piratki, którzy zajęci są zabawą i to wszystko. Na tym polega ten skarb. Tam nigdzie w tym liście z butelki nie było napisane, że to będzie kasa, że to będą jakieś dukaty czy diamenty. A postać straszliwej Z to wcale nie jest jakiś, wiecie, taki pirat, który się kojarzy z taką brodą, tylko to jest właśnie dziewczynka. Ona ma imię na Z i dlatego tam było tak napisane. A e, straszliwa, dlaczego? Dlatego, że ona straszliwie świetnie gra w nogę i zaprasza dzieci do zabawy. I jak widzicie, tutaj nawet jest na tej ilustracji, że kolejna grupa dzieci, oni już kminią nowy list po to, żeby była frajda dla jakichś innych maluchów, które spędzają czas na plaży. I bardzo mi się podoba to super zakończenie pirackiej książki. Podoba mi się, no ilustracje mi się tutaj podobają, są prześliczne. A jeszcze są takie smaczki najróżniejsze, bo pokażę Wam, jak oni wpadli do brzucha wieloryba. Cudne są te ilustracje. O, i tutaj w brzuchu wieloryba <laughs> oni też spotkali Pinokia.
Czyli to jest znowu takie podpowiedzenie nam, e, czytelnikom, że to jest bajka, że my tutaj po prostu bawimy się i dlatego to wszystko wymyślamy i tyle rzeczy się tutaj wydarzyło i niektóre mrożące krew w żyłach na przykład, a niektóre mniej. A myślę, że największą frajdą oprócz tego, że no, szukamy pirackiego skarbu, jest właśnie to, że to jest książka, gdzie dzieci mogą sobie same decydować, co się wydarzy.